Z Ewangelii według świętego Mateusza. W tym czasie uczniowie przystąpili do Jezusa z zapytaniem: kto właściwie jest największy w Królestwie Niebieskim? On przywołał dziecko, postawił je przed nimi i rzekł: Zaprawdę powiadam wam, jeśli się nie odmienicie i nie staniecie jak dzieci, nie wejdziecie do Królestwa Niebieskiego. Kto się więc uniży jak to dziecko, ten jest największy w Królestwie Niebieskim. I kto by przyjął jedno takie dziecko w moje imię, mnie przyjmuje. Strzeżcie się, żebyście nie gardzili żadnym z tych małych, albowiem powiadam wam, aniołowie ich w niebie wpatrują się zawsze w oblicze Ojca mojego, który jest w niebie. Dostajemy dzisiaj przepiękne słowo, które pokazuje nam, jak niezwykle ważnym jest umieć w życiu rozeznawać duchy, jak niezwykle ważną rzeczywistością jest umieć badać pragnienia. Bardzo często taką przeszkodą pierwszą do czytania Ewangelii jest to, że my Ewangelię znamy. Bardzo często znamy odpowiedzi, które Pan Jezus za chwilę odpowie i dlatego lektura Ewangelii staje się coraz bardziej płytka, coraz bardziej powierzchowna. Dlatego zawsze zachęcam, że kiedy czytamy, bierzemy Pismo Święte, kiedy czytamy Ewangelię, zachęcam, żeby wejść zupełnie na nowo. Zachęcam, żeby utożsamiać się z bohaterami tej Ewangelii. Otóż to pięknie widać po dzisiejszej Ewangelii. Przychodzą do Jezusa apostołowie z zapytaniem, kto jest właściwie największy w Królestwie Niebieskim. I my zaraz włączymy nasz instynkt, włączamy naszą pamięć i wiemy, jaka jest odpowiedź Pana Jezusa. Pan Jezus odpowiada, stawiając im dziecko przed oczyma: jeżeli nie odmienicie swojego myślenia, jeśli się nie odmienicie, jeśli nie nawrócicie się, nie staniecie się jak dzieci, nawet nie wejdziecie do Królestwa Niebieskiego. Nie tylko nie pytajcie, kto jest największy, ale nawet nie macie szans, żeby wejść do Królestwa Niebieskiego. A więc wiemy, że Pan Jezus skoryguje ich myślenie. Ale zanim przeczytamy w tym kluczu tę Ewangelię, jak powiedziałem na początku, postarajmy się najpierw wejść, może najpierw właśnie w serca apostołów, żeby spróbować ich zrozumieć i żeby zobaczyć, że pytanie, które postawili, nie jest pytaniem do końca bez sensu, Jest pytaniem, które wymagało od Pana Jezusa niezwykle wielkiej troski, żeby umiejętnie odpowiedzieć apostołom na to pytanie, ponieważ to było pytanie, które pojawiło się w ich sercu. I to było pytanie bardzo naturalne i to było pytanie niesamowicie pobożne. I to było pytanie, i to jest pytanie, które może się pojawić w sercu każdego i każdej z nas. Ośmielam się powiedzieć, że w naszych sercach to pytanie się pojawia. Jakie to jest pytanie? Kto jest największy właściwie w Królestwie Niebieskim? W tym pytaniu na pierwszy rzut oka nie ma nic złego, jeśli przyjrzymy się dobrze. Otóż z tym pytaniem boryka się nieraz Kościół i myślę, że każdy z nas zadaje to pytanie. Czy poszcząc więcej będę wielki w Królestwie Niebieskim? Tu naprawdę w tym pytaniu nie tylko chodzi o to, że nie wiem, kto będzie po prawej stronie Pana Jezusa, kto po lewej, że chodzi o jakąś władzę, chodzi o jakąś, nie wiem, o to, żeby kimś zarządzać i tak dalej. W tym pytaniu kryje się zupełnie coś innego, mianowicie to, czy, nie wiem, więcej poszcząc, czy będąc większym ascezą, będę większy w Królestwie Niebieskim, czy czyniąc takie i takie praktyki pobożnościowe, będę większy w Królestwie Niebieskim, czy mogę w jakikolwiek sposób zasłużyć na to, żeby być większym w Królestwie Niebieskim. I więc Pan Jezus, stawiając im to dziecko przed nimi, pokazuje, nie tylko nie możesz zasłużyć na to, żeby być większym, ale jeśli będziesz miał takie myślenie, to w ogóle do tego Królestwa Bożego nie wejdziesz. Jeżeli będziesz miał takie w sobie myślenie, że na Królestwo Boże możesz w jakikolwiek sposób zasłużyć. Zobaczcie, jak Pan Jezus chce pomóc apostołom zrozumieć ich pytanie. Zrozumieć, że to pytanie gdzieś pochodzi nie od dobrego ducha. Jest niezwykle ważne umieć rozeznawać, bo to pytanie jest gdzieś, jakoś czujemy, że ono pachnie trochę pobożnościowo, że ono jest jakimś takim pytaniem nawet ładnym, nie? Czy ja, nie wiem, poszcząc, kto jest największy w Królestwie Niebieskim, który ze świętych jest największy w Królestwie Niebieskim. Więc Pan Jezus im pokazuje, biorąc dziecko, stawiając im dziecko przed oczyma i pokazuje im, musicie skorygować wasze myślenie. I pokazuje, że to pytanie, które stawiają, które wydaje się bardzo pobożnościowe, jest miejscem ich nawrócenia. Dlaczego Pan Jezus postawił przed nimi dziecko? Dlaczego Pan Jezus stawia przed nimi dziecko? Otóż popatrzcie, pomijam teraz całą egzegezę tego tekstu, wszystko co wiecie na ten temat, mianowicie chcę skupić się na jednej bardzo dla mnie ważnej rzeczywistości. Dziecko to jest ktoś, kto zależy od drugiego człowieka.
Dziecko to jest ktoś, kto dla rozwoju, kto dla wzrostu potrzebuje przytulenia, potrzebuje miłości, potrzebuje obecności. Jest to piękne słowo, potrzebuje. Dziecko to jest ktoś, kto mówi ciągle daj, bo potrzebuje. Dziecko to jest ktoś, kto otwiera się na dar. Dziecko to jest ktoś, kto nie może istnieć bez drugiej osoby. Dziecko to jest ktoś, kogo rozwój jest uwarunkowany istnieniem drugiej osoby. Dlatego właśnie Pan Jezus mówi tak. Zobaczcie, jak przewrotne jest myślenie, jak przewrotna jest myśl, która chociaż wydaje się być bardzo pobożna i piękna, jak bardzo przewrotna jest ta myśl. Otóż wy się pytacie, kto z nas jest największy w Królestwie, pytacie się, kto jest największy w Królestwie Niebieskim. Otóż zobaczcie, to pytanie, jakby to pytanie izoluje, nie? Jest ktoś, kto jest największy, a więc żeby być największym, mogę zrobić coś. Żeby być największym, ja muszę eliminować tych, którzy są obok mnie, którzy też pretendują do tego, żeby być największymi. Czyli uczestniczymy ostatecznie w jakimś takim wyścigu szczurów, który polega na eliminowaniu drugiego człowieka, nawet Pana Boga. Nikt do niczego mi nie jest potrzebny, ponieważ ja siłą swoich mięśni mogę sobie zasłużyć na to, żeby być największym w Królestwie Niebieskim. Ja mogę naprawdę wymyślać takie ascezy, wymyślać takie posty i ja naprawdę zepnę wszystkie moje mięśnie, zbiorę swoje siły, żeby być największy w Królestwie Niebieskim. Co tam będzie mi Pan Bóg coś tam mówił? Co tam będą mi inni ludzie podpowiadali? Do czego oni będą mi potrzebni? Oni wszyscy mi zagrażają mojemu zbawieniu, temu, żeby być największym w Królestwie Niebieskim. Postawa dziecka: ja potrzebuję innych, potrzebuję najpierw Pana Boga, potrzebuję Jego łaski, potrzebuję otworzyć się na Niego, potrzebuję też drugiego człowieka do rozwoju, do tego, żebym był największy w Królestwie Niebieskim. Potrzebuję przyjąć, potrzebuję otworzyć swoje serce. Dlatego Pan Jezus mówi tak: kto się uniży i stanie jak to dziecko, ten będzie największy w Królestwie Niebieskim. Uniżyć się, to znaczy przyjąć prawdę o sobie. Nie istnieje sam dla siebie. Nie istnieje bez zależności. Istnieje tylko wtedy, kiedy przyjmuję, to znaczy kiedy jestem otwarty na miłość, nie tylko swoją, ale także miłość drugiego człowieka. I Pan Jezus mówi tak: kto przyjmie takie dziecko, mnie przyjmuje. Co to znaczy przyjąć takie dziecko? To znaczy, że każdy z nas musi w sobie przyjąć dziecko, które nosi w sobie. Bo każdy z nas nosi w sobie dziecko, tylko że bardzo często my takie dziecko bezbronne, niewinne, takie dziecko, które jest, nie wiem, które mówi potrzebuje, bardzo często w sobie, przepraszam za użycie tego słowa, ale zabijamy, mówiąc naprawdę nie potrzebuję nikogo, nie chcę ciebie, nie chcę ciebie, nie chcę ciebie, nie potrzebuję, dam sobie świetnie z tym radę. Bawimy się we wspaniałych egoistów, udajemy, że to jest jeszcze chrześcijaństwo, Przy czym Pan Jezus mówi, to jest jakaś karykatura. Nie będziecie, nawet nie myślcie o tym, kto jest największy, ponieważ w takim myśleniem nawet nie wejdziecie do Królestwa Niebieskiego. Klucz do Królestwa Niebieskiego jest otworzyć się na tę prawdę. Zależę od drugiego człowieka, zależę od Pana Boga, potrzebuję miłości. Z całego serca Wam błogosławię na to, byście otworzyli swoje serca i przyjęli to dziecko, to bezbronne dziecko, to dziecko, które potrzebuje miłości, które potrzebuje przytulenia w Was, byście je zaakceptowali, byście je pokochali, byście je otworzyli na dary, które przychodzą z zewnątrz, od Pana Boga i od drugiego człowieka, na co z całego serca Wam błogosławię. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.